Cześć widzowie! Dzisiaj mam plan, żeby pójść sobie do galerii. No już w sumie jestem. Jestem ciekawa, co w tej galerii jest i no... Bo muszę kupić rzeczy do nowego domu, bo ostatnio się przeprowadziłam do nowego miasta. Więc chodźmy. Zobaczcie, co się będzie w tym odcinku działo. Zostawcie łapkę do góry i suba z dzwoneczkiem, żeby mieć wszystkie powiadomienia. Lili, czy my na pewno trafiliśmy do galerii w Toca Boca? Tak! Sofia, przecież do sklepu nie trafiliśmy. Dzień dobry. Dzień dobry, poleciałam zdjęcia. Zdjęcia z najlepszymi psiapsiłkami. Robimy? Ale tu jest tylko dla 3 osób, a nas jest tylko 2. No masz rację. Chodźmy tam dalej. O, co tutaj jest fajnego? Elektronika! Idę sobie na zakupy. Na zakupy. Tra la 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 la. Zapraszamy na zdjęcie z najlepszymi psiapsiłkami. O, niestety nie mam. Nie mam psiapsiłek. Jestem tutaj nowa. No, trudno. Do widzenia. Do widzenia. Szubi dubi dubi dum burum burum bum bum. O! Ale Dzień dobry, polecamy ten zestaw. Ten, nawet ten, polecam wszystkie zestawy. Już 60% taniej. Czy pani by chciała coś już zakupić? Nie, nie, my tylko oglądamy. No dobrze. Ale epicki laptop, ja go biorę. Jakiś telefon muszę też wziąć. Ten będzie mi pasował. Pyk. Ej, weźmy coś epickiego. Może kamerkę do nagrywania. Siema widzowie! Nie. Błagam. Nie. O, kamerka biorę. Widzisz? Już nie możemy. Weźmy telefon. Ja biorę ten. A ja ten. Dobra. To ja poproszę te rzeczy. Dobrze, to będzie... Pik, pup, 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 Dobrze, to będzie 998 zł i 45 groszy. Kartą będzie? Dobrze. Już tylko wyciągnę tą kartę. Pip. Zatwierdzono. Dziękujemy. Zapraszamy ponownie. Dziękuję, do widzenia. Chodźmy, kupimy sobie te telefony. Mówię ci, że warto. Dzień dobry, my poprosimy te telefon. Dobrze. Pip, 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 pip. To będzie 789 groszy. Dobrze. Dziękujemy. Życzę miłego dnia. Zapraszamy ponownie. O, hej. Hej. Jestem Lili. A ja Sofia. A ja Adrianna. Zrobimy sobie fotkę? Spoko. Przecież nie widziałam ciebie tutaj wcześniej. Jesteś tu nowa? No nowa, no. Zdjęcie! Widzę, że was jest trójka. Idealnie! Robimy? Okej. Proszę, zostawcie tutaj rzeczy. Możemy wsadzić do koszyka? Jasne, wkładajcie. Okej. To ja chcę być tu, tu, tu. Dobrze, już się odsuwam. Pyk. Ja tutaj. To ja tu. Fiu. Prum. Patrzcie, jakie epickie. Epika. Epickie. Biorę je. No. Fajne je. Zróbmy też takie. Fiu. Taram. Epika. Dobra, chodźmy już. Okej. Ej, a może zostaniemy przy psiapsiłkami? Okej. Ej, dziewczyny, brakuje wam czasem pieniędzy? No, w sumie. No mi też. No, ale... Daj, ja teraz ponoszę ten wózek. Nie, spoko. Daj, ja lubię. No nie no, proszę. No niech ci będzie, poczekaj. Fiu, fiu, fiu.
Poczekaj. Trzymaj. Jej! Chodźmy na górne piętro? Nie, chodźmy tam dalej. Okej. Fiu, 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 fiu. Dziękujemy za zdjęcie. Proszę bardzo, życzymy miłego dnia. Ludzie, zdjęć sobie nie można porobić. Idę tam. Ludzi nie trzyma. Halo! O, dzień dobry, tak. Pyk, pyk. Chodźmy. Ej, patrzcie! To jest jakieś rysunki są tu. Rakieta, pieniądze, serca. Ej, tam były takie chyba. No. Chodźmy to sprawdzić, dziewczyny. Zapamiętajcie, rakieta, pieniądze, serca. Rakieta, pieniądze, serca. Ej, wpisujemy? Dobra, rakieta, pieniądze, serca? Halo? Nic się nie dzieje. Idź zobaczyć, czy dobry kod wpisałyśmy? Wow, co to jest? Jakiś łamacz kodów. Epickie, ej, pieniądze. Może nie zabierajmy. Epickie to. Dobra, zamknijmy to i chodźmy. Ej, musimy tu kiedyś przyjść i obramować tą galerię. <laughs> Nie no, może nie galerię. Dobra. Dzień dobry. Czy macie tutaj jakieś mega ładne kwiatki? Co to za pytanie? Kobitko, to są najładniejsze kwiaty na świecie. Naprawdę? Oj, tak. To my poprosimy. Ja chcę tego kotka, głowę kotka. Jest piękny. Dobrze. Ja nie przepadam. No w sumie. Chodźmy na drugie piętro, dziewczyny. Dobra. Ui! Ale ta winda wypas. Ej, zmieścimy się z tym wózkiem? Dobra, jestem. <laughs> Na drugie piętro.
Jesteśmy na miejscu. Na pewno to będą jeszcze lepsze rzeczy. O, karta. Może jej nie zabieraj. <clears throat> Karta to jest moja karta, jeśli ktoś ją ruszy. <clears throat> Nie skomentuję, co to jest. Adriana! Ubrania! Ubrania! Ciuszki! <laughs> Ciuszki, ta. Ja mam taką samą bluzkę. Tu jest jeszcze opaska. To będzie na pewno ta opaska. Jest prześliczna i idealnie mi pasuje. Dobrze. Pip. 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 Czekaj. Ja ją chyba mogę już ją założyć? Jeśli zapłacicie panie, to tak. Dobra, to ja już ją ubieram. Ej, weźmy jakieś ubrania. Nie ma dużo ciekawych rzeczy. Jest tu gdzieś przebieralnia? Oczywiście, że tak. No dobrze. Ja chętnie coś przymierzę. Przymierzę to i to. Pyk. To idę przymierzyć, zaraz wracam, dziewczyny. Ja nie lubię się przebierać. Oj tam, oj tam. To frajda. Ja nie wiem, czy taka frajda. Pierwszy ciuszek! Epicko w tym wyglądasz. No, fajnie. Zobaczmy kolejny. Szybciej możesz się przebierać. Nie, poczekaj, muszę jeszcze zobaczyć, jak to wygląda. O Boże, wyglądam w tym okropnie. No. Dobra, przebieram się w swoje ubrania. Dobra, jestem gotowa i biorę jedną. Tak? Tak. Dobrze, to ja biorę jedną sukienkę. To będzie to. Pip. Dobrze. Ty bierzesz coś? Pokaż, jak w tym wyglądam. Ej! Pyk. I pyk. Ładnie, mogę to wziąć, no. Ale epickie. No, nawet mi pasuje.
To będzie też to. Lili, na serio nic nie bierzesz? Nie. Muszę oszczędzać pieniądze. A, Lili, Lili. Ona tak zawsze. Serio, Sophie? Tak. Dobrze, to będzie wszystko. Dobrze, to będzie pyk, pip, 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 pip. To będzie razem 255 zł i 94 grosze. Proszę. Dobrze, dziękuję. Życzę miłego dnia, dziękuję i nawzajem. Daj, ja podtrzymam. <laughs> No dobra. Idziemy na okulary, może znajdziemy jakieś fajne słoneczne. Okulary! Okularki! Dzień dobry, ja poproszę najładniejsze okulary słoneczne. Biorę. Dzięki. Eliska! Zbadam się wzrok. Pup, pup. <laughs> Ale śmiesznie wyglądasz. Dobra, dzięki, chodźmy. Okej. Szubi tubi tubi tum. Aha, aha. Szubi tubi tubi tum. Aha, aha. Idziemy dalej na zakupy. <gasps> Koktajle! Nie. Masaż! Dzień dobry, tutaj dział dziecięcy. Ej, ja pójdę zanieść te rzeczy do auta, bo jestem autem i zaraz do was przyjdę, dziewczyny, dobra? Ok. Jestem już, dziewczyny. O, no wreszcie. Dobra, ja nie chcę jednak masażu, nie? Nie. Co my sobie zrobimy? Ej, ale pierw się przebierz. Pyk. I pyk. To będzie mega. O. O, epicka. <laughs> Spróbuj. No dobra. Spróbuję. Hop. Trzymaj. Okej, pyk. Relaksuj się. O, jaki relaks. No właśnie. Mhm. Dobra, dziewczyny, chodźmy już. O, a było tak fajnie. Pyk. Hop.
Pyk. Hop. Pyk. Ale relaks. O, chodźmy już. Ja jestem taką trochę opiekunką do dzieci i muszę wziąć jakieś rzeczy dla bobasów. No dobra, pomogę ci. Na pewno muszę wziąć jakieś ubranka. No dobra. Witamy! Dzieciaki, straszaki! Dobra, nie, może kiedy indziej przyjdę. Idziemy jeszcze na samą górę? Na samej górze nie ma nic fajnego. Tak? No. To idziemy już? No ja idę na rozmowę o pracę. Serio? A gdzie idziesz? Będę pracowała w banku. Ja też! O, no tak. Idziemy do banku. W sumie ja też muszę się znaleźć pracę. Bo opiekunka jest raz w tygodniu. Może dwa. No dobra, idę z wami. Tak? No. Będziemy razem pracować. No. Piuf, piuf. Idziemy. Wiecie co, dziewczyny, ja jednak nie chcę być, no, pracować w banku. Serio? No dobra. To my idziemy, pa! Nie chcę pracować, bo będzie dużo roboty i w ogóle zrezygnuję z tego. Czemu ona nie chce? To nie wiem, ale dobra. Dzień dobry, my tutaj chcieliśmy porozmawiać z szefem. Dobrze, proszę iść tam dalej, tam się wszystko panie dowiedzą. Okej. Dzień dobry, my chcemy porozmawiać z szefem.
OMG, przecież szef jest bardzo zajęty, bo ludzie chcą się ciągle zapisywać do pracy. Tylko osoby, które chcą pracować, są zapisywane.
No i my chcemy się zapisać. O tak, i to mega.
No dobrze, to proszę poczekać, a ja pójdę do szefa. Można się rozglądać, bank jest bardzo chroniony. Proszę na siebie uważać. Ludzie przecież samemu sobie poszukać tego nie mogą. O matko. O. Idę po szefa.
Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Ta pani była mega dziwna, jakby była chora. Dzień dobry. Idą tu dziewczyny! Aaaa!
Dzień dobry. Kasa, czemu tu jest kasa? Dzień dobry. My przyszliśmy zobaczyć. Tu jest bank i tu jest zegar wstępu. No dobrze. Idziemy wyżej albo poczekamy na panią. Ileż można czekać?
Dobra, dobra. Idę powiedzieć dziewczynom, że poszły na to piętro. Dziewczynki, i musicie iść na 72 piętro. Szef robi właśnie tam jedzonko. Przerwę, to proszę sobie iść. Dziękujemy.
Ta pani na coś choruje, czy co? Nie wiem. 72 piętro. O, chyba tam jest szef. Helikopter! Stój! Ale helikopter! Wracaj tu, Lili. No dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Co pani tutaj sprowadza? My chcielibyśmy znaleźć pracę. Dobrze, to proszę za 15 minut na 56 piętrze, dobrze? Dobrze. Ja idę zobaczyć, co z moim pięknym helikopterkiem. O, ja to rozumiem. Lecimy! Wii! Dobra, nie. Wow, chodźmy się rozejrzeć. Hej, pracujesz tutaj? Tak. Wariatka. Może akurat będziemy tu pracować? No, dobra. Dobrze. Dziewczynki, proszę wchodzić i jedziemy. Proszę za mną. Dobrze. Proszę za mną. Przepraszamy. Tak, szefie. Co robisz w moim gabinecie? Przepraszam, ja już wychodzę. Robotek, momotek. I szef mnie znowu ochrzanił, znowu, znowu, znowu. Dobrze, dziewczynki, proszę usiąść.
Dobrze, dziewczyny, porozmawiajmy. Panie chcą znaleźć tutaj pracę. Tak. No dobrze, mamy może za kucharkę i za kelnerkę. Ja chcę być kelnerką, proszę, proszę, proszę. Dobrze. Proszę tutaj podpisać dokumenty. Tak. Zgadzam się. To możesz iść odebrać swój strój roboczy. Dobrze. A co to jest? O. <laughs> Co to jest? To wyrzucę. Już idę. Gdzie ja mogę znaleźć ten strój? Tego to ja nie wiem. O. Zajęty! Nie skomentuję tego. O! Dzień dobry. Wow. Ale epicko można sobie malować. Wow. Ja mogę być kucharką. Uwielbiam gotować. No dobrze. Dziękuję, do widzenia. Fiu. Co to? O nie, dobra, nie będę tego robić. Przeszukać stroje. Tu nie ma. Tu też nie. Posprawdzać wszystkie torby. Ja nic, nic. No, gdzie jest to? Piękna to torba moja. Nie ma tego stroju. O, hej. Masz strój? Nie właśnie. No dobra. Chodźmy, poszukajmy na 72 piętro. Dzień dobry. Ja jako kelnerka, a ja jako kucharka. Ja mam jeszcze pouczać? Dobrze. Trzymaj Czepolindę. O! Szczerze, znajdźcie sobie same strój. Tutaj nie znajdziecie. Dzień dobry.
Co? Ja też! Dobra. Chodźmy po jakiś strój. Gdzie znajdziemy strój? W jakimś sklepie? Ale w jakim? Nie wiem. Menu. Weź się ogarnij. Żeby samemu sobie ciuchy organizować, kto to wymyślił? No dobra. Trzymaj tą czapkę. To jest moja czapka. No. Twój strój. Piuf. <laughs> To jest mój strój. Dobra. I ja stoję tutaj, a to jest strój dla sprzątaczki, której nie mamy. Pyk. No, to mamy. Idę gotować. Dobra. Co robisz? Biorę koktajle, bo ktoś zamówił. Dzień dobry. Czekoladowy i truskawkowy. Dziękujemy.
Jak ci idzie? Koszmarnie? Dobra, rób tutaj wszystko. Dobra. Ciach, ciach. Ech. Dzień dobry. Proszę menu. My już wzięliśmy. Aha. Dobrze, to przepraszam, że kłopot. Dobrze, dziękujemy. Pyk. I stoimy. Jeśli Wam się ten odcinek podobał, to jest pierwsza część. Jeśli chcecie drugą część z naszej pięknej psiapsiłek, to zobaczcie, co będzie się działo w nas drugiej części. Będą jeszcze dwie części chyba. Dobra, jedna jeszcze, bo będą dwie części łącznie. Życzę miłego oglądania. Pa!